Witam Was, moi kochani, bardzo cieplutko w grze Ultimate Fishing Simulator i gramy dalej. Trzeci odcinek przed nami. Moi drodzy, dziękuję Wam bardzo serdecznie za komentarze. Mam nadzieję, że się gra ogląda fajnie, także cieszy mnie to. Słuchajcie, wejdźmy od razu szybko do sklepu. Turniej, wyposażenie. Sklep, bo mieliśmy kupić sobie jakąś przynętę, której no niestety już nie mamy. No i pytałem was, co jest najlepsze. Nie, do, nie doczekałem się <laughs> odpowiedzi, czy tam podpowiedzi. Zastanawiam się, czy chleb kupić, czy czerwie. Wiem, że czerwie to są maggots, one są fajne. Chleb jest trochę droższy nawet, patrzcie. To kasza wiem, że jest ciekawa. Na sumika, leszcza, armura. Ale my nie, my w tej, na tym jeziorze, momencik, sprawdźmy. Łowiska. Pstrąg, troć, e, palia, łosoś. No to tutaj nie uzyskamy takiego czegoś, więc chleb. Czy chleb jest na... E, też nie jest na ten groszek. Pamiętajcie, że musimy mieć e, przynętę, która będzie właśnie najlepsza na nasze właśnie e, łowisko. Wydaje mi się, że mucha jak najbardziej jest na wszystko dobra. Tak samo czerw. Czerwy jeszcze nie mieliśmy, prawda? To jest poziom pierwszy. Tutaj już nie, to też już nie. Eee, to też już nie. Kasza. Też nie. Kukurydza. Eee, też nie. Ser. Kulka ciasta. Hmm, znaczy chyba coś o dżdżownica. Pstrąg, troć, palia, łosoś. Ej, dżdżownica jest lepsza. Jest dobra. Poziom trzeci musimy. Poziom trzeci, a my mamy który poziom? Piąty, prawda? Czy tam szósty już, chyba piąty. Więc moglibyśmy kupić szósty poziom. Moglibyśmy kupić dżdżownicę. Hmm, Pokusić się, żeby kupić kilka sztuk dżdżownicy. Nie wiem ile. Wiem, że miałem przedtem kilkanaście sztuk, ale zobaczmy, chcę zobaczyć, jak to będzie, jak to będzie się łowić na tą dżdżownicę. Jak nie, to wrócimy na, do, do czerwia może, albo do muchy. Yy, użyj dżdżownicy. Tak. Yy. No i zobaczymy, zobaczymy, czy się dobrze nam będzie łowiło. Wchodzimy do gry. I zobaczymy, czy No jak to będzie wyglądać. Ja bym poszedł... O, już tutaj trochę ludzi jest. piętnaście graczy już, zobaczcie. Ja podejdę sobie trochę bardziej na stanowisko gdzieś tam z tyłu. Wiem, że można było to szybciej zrobić, ale nie pamiętam już jakąś mapkę, coś. Ale pamiętacie, że trocie łapaliśmy, tak? Na tym kamieniu chyba byliśmy. Ja muszę zobaczyć, czy uda mi się złowić coś um, innego niż troć. Na tym kamieniu byłem? Może trochę dalej? Bo trochę dalej byłem, ale dobra. Zobaczmy. A, bo ona wtedy do brzegu ucieka ta ryba. E, a my... O, na dżdżownicy, czy złapiemy coś innego niż tylko... Um, niż tylko um, jakieś podstawowe rybki, takie jak um, pstrok, pstrągi, troć. Może znajdzie, uda nam się złapać coś innego, jak karp na przykład. Na razie nie widzę tutaj, żeby chciało się zainteresować moją dżdżownicą. Jak nic się nie będzie chciał interesować, to zmienimy stanowisko na inne. O, to było coś fajnego. Przepłynęło ładnie. Nie zainteresowało moją dżdżownicą. No dobra, poczekamy jeszcze chwilę i najwyżej zmienimy. Skoro to się nie interesuje. Nie pasuje do wielkości ryb w tym miejscu. O! Naprawdę? Ku. Skoro tak, to nie. Chodźmy w miejsce. E, inne miejsce. O, tam ktoś jest na moim miejscu, mam wrażenie. Bo ostatnio łowiłem tutaj. I tak całkiem fajnie się łowiło. Tutaj? A nie, tutaj było na tym kamieniu, pamiętam. Nie będziemy tutaj wchodzić, tutaj sobie staniemy. I zarzucimy tam. Zobaczmy, czy tym razem będzie dobrze. Bo może być, może się okazać, że wcale e, przynęta, którą kupiłem, nie jest dobra. I wtedy będzie problem, prawda? To będziemy musieli wrócić do muchy. Połowić sobie coś. E, się nie zainteresujesz. Nie, to musi być chyba inna rybka. Się chciała zainteresować. Chociażbym chciał ciebie złapać, bo wydajesz się ciekawą rybką, ale nie. Ale nie. Zobaczymy. Eee...
Zobaczymy, czy, czy, czy to jest w ogóle um, odpowiedni haczyk znowu, bo teraz troszeczkę obawiam się, że to może nie być odpowiedni haczyk. O, jest coś. Coś, coś wzięło. Dobra, niech się męczy tam. O, dobra, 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 dobra. Na razie, na razie, na razie damy... Yy, to jest troć znowu. Rybce się yy, troszeczkę pobawić. Okej, ale już powoli musimy ją męczyć. Musimy wyciągnąć, o, zwijać, bo za chwilę mi zerwie ona. Okej, już mogę powoli. Troszeczkę mogę już kręcić kołowrotkiem. O, dobra, dobra, już jest, już idzie, już idzie, już idzie. Bardzo dobrze. Bardzo dobrze. Muszę tylko uważać, żeby na czerwono nie było. Okej, spoko. O, teraz już popuściła, popuściła, już, już nie walczy tak mocno ta rybka. W ogóle już chyba nie walczy. O, chociaż się rzuca jeszcze. O, tutaj już walczy, znowu walczy. Ale my też jeszcze nie dajemy za wygraną. Się cały czas na czerwono wyskakuje trochę. O, już dobrze, dobrze, dobrze. O, nie, bo by prawie, prawie. No i tu jeszcze walczy, zobaczcie, jeszcze skubana walczy. Się rzuca. Ale jest. Wow! Nowy rekord. Troć. Mm. Czy my chcemy ją sprzedać, czy, czy doświadczenie wziąć? Wow. No, mm, nie jestem pewien, ale kasa by się przydała, ale też doświadczenie ładne. O, dobra. <laughs> Świetnie. Dobra, no to co? No to udało się troć złapać tu. Ja bym jeszcze poszedł na inne stanowisko. Chociaż nie wiem, czy to jest... No to, ale to... No dobra, tutaj zarzucimy. Zobaczmy, czy też... Uuu. To to nie jest chyba dobre miejsce. Chyba nie. Za dużo mi się wydaje tych e, krzaków tutaj, wodorostów. Ale zobaczmy chwilę. Zobaczmy chwilę tylko. Może wyskoczy nam... O! Coś innego, nowego złapało.
Okej. O, widzę, że ucieka w tamtą stronę. Okej, żeby tylko nie zerwało tam. Okej. Dobra, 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 walczymy, ale... Okej, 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 chodź, chodź, chodź. Dobra, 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 dobra. Już nie walczy tak mocno. Dobrze, trochę walczy jeszcze, ale spoko, spoko, spoko. Uwaga, nie na czerwone. Co to jest za rybka? Nie zdążyłem zwrócić uwagi. Okej. Palia. Pierwsza palia. Mamy achievement. Złap palia. Brawo ja. <laughs> Brawo, brawo. Nowy rekord, cztery gramy. No wypuść, no doświadczenie się liczy na razie. Na razie się liczy doświadczenie. Świetnie, mamy palię, czyli wiemy, że palie są ee, przy tych tutaj, przy tym brzegu. Czyli tak, jak tam pójdę i rzucam, to są trocie, tutaj są palie, tam, tam są pstrągi. Brawo. No to co, no to łowimy dalej palie. Ups, czy na kamień wpadnie? Trafiła na przeszkodę. Dobra. A jakbym... O. Tu. Znowu. Te wodorosty. Może palia kolejna się trafi. Zaraz zobaczymy, czy zainteresuje nas kolejna palia. No, jestem ciekaw. Chociaż mogę być troszeczkę za, za blisko e, dna chyba, ale zobaczymy. Jak nie, to będziemy rzucać na troć, po troć, albo po palię znowu gdzieś obok. Zresztą tutaj te, no zobaczymy, zobaczymy. Nie wiem, czy to jest dobre miejsce, dobre miejsce. E, czy, czy, czy... Był taki przypadek tylko. Tą palią. Chwilę po, po, poczekamy. Zobaczymy, czy się uda. Czekaj, dobra, nie jedzie palia, jedzie, jedzie palia. Jest palia. Okej. Za, trochę się chowie za kamieniem, ale trochę ją pomęczmy. Okej, widać, że już odpuszcza. Niedużo, ale troszkę. Tylko nie na czerwone, nie na czerwone. Męcz ją, męcz ją. Dobra, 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 dobra. Okej, spoko. Dobra. Okej, jest coraz lepiej, coraz bliżej, coraz bliżej.
Okej. I na czerwony. Uważaj tylko. Okej, dobra, spoko. O, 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 o. Rzuca się trochę. Trochę się rzuca. Ale jest nasza. Jest już nasza. Kolejna palia, nowy rekord. Wow, doświadczenie. Czy chcemy więcej doświadczenia? No bym chciał, ale teraz pytanie, czy chcę też więcej pieniędzy. Na razie mam... Co, pójdźmy w doświadczenie. Okej. Okay. Dwie jeszcze zostały nam. Dwie um, dżdżownice. Pytanie tylko, czy... Gdzie na przykład mógłbym miętusa złowić? Może bym gdzieś blisko tak tutaj podszedł. Słuchajcie. I tak zrobił, o. To będzie za blisko na miętusa. Może tak, a może palia skoczy kolejna, a może nic nie skoczy. Poczekamy, zobaczymy, czy cokolwiek będzie chciało się tutaj zainteresować naszą dżdżownicą. Jeżeli wyskoczy mi o wiadomość, że haczyk jest nie taki, to też rzucimy na palię znowu. Pójdziemy. O, coś się interesuje, palia. Ach, za szybko zaciąłem. Za szybko zaciąłem. Jeszcze raz. No za szybko, no moja wina, moja wina. Nie, nie, ach, to, no i to jest właśnie to. E, zniecierpliwienie. Um, chcę, chcę się za szybko niektóre rzeczy zrobić. Trzeba być cierpliwym. Poczekać. Niech się e, paluszki nie świerzbią, tylko poczekać cierpliwie na branie. O właśnie. Męczy ją, męczą, ona ucieka. To jest palia znowu. I to jest dobre stanowisko na palię. Znaleźliśmy coś ciekawego. Coś nowego, bo tego jeszcze nie mieliśmy. Nigdy pali przedtem nie łowiłem. No. Ona się, ona trochę ucieka. Próbuje odpłynąć. No dosyć mocno. Dobra, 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 dobra. Dobra, chodź, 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 chodź. Coraz bliżej, coraz bliżej, coraz bliżej. Dobrze, dobrze, mamy ją, mamy ją, mamy ją. A już będziemy ją mieć.
Kolejna palia. No, doświadczenie się liczy, nie? Jeszcze kilka rybek, ale widzicie, one się tutaj one się tutaj cały czas te rybki pojawiają. Więc nawet przy brzegu ostatnią, ostatni, ostatnia dżdżownica. Także dobrze, dobrze. Pytanie, czy muchy też tak dobrze wybrały na palię tutaj. Czy, czy, czy jednak to ma znaczenie, czy tą dżdżownicę mam? Tego to nie wiem. Ale spróbujmy złowić jeszcze jedną. I później sobie pójdziemy, przejdziemy do sklepu, żeby kupić więcej przynęt. Przypłynie jakaś palia. Zainteresuje się jakaś. O, ty bym ciebie chciał, ale to była palia chyba właśnie, nie? Nie jestem pewien. No, trzeba się nauczyć rozpoznawać te rybki jeszcze. No. Na razie tutaj spokój, cisza. Nic się nie interesuje. Nie pasuje rozmiar do wielkości. Dobra. W takim razie, a przedtem się udało złowić, nie? No dobrze, no to zarzucimy tutaj, gdzie łowiłem przedtem. To nie jest tutaj, patrzcie. Okej. Poczekamy, zobaczymy. Może tutaj coś złapię. Słuchajcie, dajcie mi znać w komentarzach, jak wam się podoba gierka i czy um, któraś, yy, czy, czy może czas zmienić, zmienić, zmienić wędkę, może czas zmienić haczyk, um, trochę połowić w innym stylu. No bo tak już mamy ten szósty poziom, za chwilę będziemy mieli siódmy, jeżeli się uda. No to fajnie by było zacząć łowić coraz to inne rybki. No już zaczynamy łowić, bo w tym pierwszym odcinku udało się pstrąga złapać. Później w drugim odcinku łapaliśmy co chwilę pstrąga i później się nagle pojawiła troć. W tym odcinku mamy palię. Nie pasuje do wielkości. Czyli jest coraz lepiej, coraz lepiej. Przy tym kamieniu łapaliśmy ostatnio palię, a teraz coś, coś się nie chce. O, właśnie była tutaj w tych, tych tutaj yy, wodorostach. Może jeszcze jedną palię uda się dziabnąć, chociaż wydaje mi się, że to może być trochę za nisko. Trochę zbyt blisko e, dna. Mam wrażenie, że ta e, e, Dżdżownica, ona się obija o kamień. Chyba jest zbyt blisko dna. Tak mi się mocno wydaje. To wtedy będzie trzeba zrezygnować z połowu tutaj. Bo chyba jest zbyt blisko dna. No ja widzę, że cały czas ten, ten, to, to tak się rusza mocno ta dżdżownica. Nic się nie interesuje naszą przynętą. Właśnie. No to co? No to tutaj rzucimy na potroć. Będzie troć? Nie będzie troci. Nie wiadomo. Jestem ciekaw, co było nie tak teraz, że ten haczyk tak się, że nie pasuje do miejsca. Przedtem udało się złowić kilka razy palię. Teraz jakby się może zmieniły się warunki pogodowe i dlatego. Nie mam pojęcia. Ale coś by mogło złapać, co? Bo ja już tak wiecie, no nie, zniecierpliwiony jestem trochę. Chciałbym ten siódmy poziom. A tu się okazuje, że teraz nagle się zmieniły. No. Nie pasuje do wielkości ryb w tym miejscu. Kurczę. A przedtem łowiłem ładnie. No to mi się nie podoba. Dobra. Idę w miejsce. I tutaj łapałem w tym miejscu, rzuc-, zarzucałem na trocie. Złapię coś? Czy nie złapię? Troć chociaż teraz bym prosił. Jedną. Ostatnią. Żeby tylko siódmy poziom dostać. Ale obawiam się, że coś tutaj nie pyknie. Często jak już jest, pasuje do miejsca, albo coś, to szybko łapie, nie? Jak dobrze się zarzuci, to od razu łapie. A tutaj jak długo się czeka, to znaczy, że nie pasuje haczyk do ryb, które są tu w tym miejscu. Chętnie bym pokombinował, tylko się nie znam za bardzo. Może bym zmniejszył jeszcze haczyk na ósemkę, jeszcze na mniejszą.
My szóstkę mamy dosyć niski teraz. Rozważ użycie mniejszego. Tutaj zarzucam jeszcze raz. Może tutaj się złapi, złapie coś. A jak nie, to zmniejszymy haczyk na ósemkę, na jeszcze mniejszy. Aha. A jak? No można, nie? Też, też chciałbym, że trochę gruntowo połowić, ale nie wiem, czy tutaj w, tej, w tym akurat jeziorze na pewno są jakieś gruntowe rybki, można złapać coś. O! Zainteresowała się. Zainteresowała się. Okej. Brak przynęt już. No, troć będziemy ciągnąć w takim razie. No i, i co, i co, i co, i co? I ona tak się troszeczkę tutaj... No, jeszcze się mocno walczy. Słuchajcie, jeżeli graliście w grę, albo znacie się w ogóle na wędkarstwie, dajcie mi znać w komentarzach, co powinienem, na co powinienem wydać kasę, na jaką wędkę, na jaki haczyk. Chciałbym zacząć łapać, łapać coś na przykład, na przykład, nie wiem, e, e, łososia, czy, czy powinienem zacząć zainteresować się e, łapaniem gruntowym, czy może to, co robię, jest ok, tylko zmienić haczyk, zmienić wędkę. Dajcie mi znać w komentarzach, bo czekam, bo ja się po prostu, wiecie, ja nie jestem wędkarzem, ja się nie znam, ja tylko, ale lubię łowić ryby w grach. W rzeczywistości to um, kilka razy byłem na rybach, ale, ale no ja jestem z mię, miękka pała, miękka, ja nie lubię po prostu, e, nie, nie chcę, um, czyli nie, nie lubię uśmiercać że zwierząt, nawet jakbym miał je zjeść. Co, szczerze mówiąc, ryby tak średnio lubię jeść. Mamy siódmy poziom. Świetnie. No. No to co teraz? Co teraz powiemy sobie? Teraz, teraz, teraz. Eee, zobaczmy, jakie mamy umiejętności. Użycie wiertła to tylko jak jest lodu, lód, lód, tak? Hmm. Punkt umiejętności dwa mam. O! Użycie łodzi. Korzystać z łodzi do łowienia. Hmm. Więcej doświadczenia tu mam. Zmysł łowcy miałem odblokować, prawda? I siłę, zwiększyć siłę rzucania albo ceny w sklepie zmniejszyć. Mhm, to jest już poziom ósmy. No dobra, no to słuchajcie, mamy zmysł łowcy trzy. Zmysł łowcy odblokuj.
Zmysłowcy dwa to jest od poziomu ósmego. I teraz tak, czy my chcemy siłę, czy niższe ceny? Zwiększ, zwiększ siłę rzucania. No użycie łodzi by się przydało, ale na razie nie mam możliwości do yy, użycia łodzi, prawda? Znaczy nie mam pieniędzy chyba. Chociaż wiecie co, zobaczmy. Yy, co to jest? Czy, czy, czy... Jaką możliwość mamy, jeżeli chodzi o łódź? Spławiki, przynęty sztuczki, zanęty inne. Już nie kupię sobie łodzi, prawda? Nie kupię sobie łodzi raczej. Może w innych, może na innych, yy, może na innych yy, jeziorach można łódką pływać. Czyli tak, użycie wiertła na razie nie, bo nie, nie mamy yy, zimy. Yy, użycie łodzi. Yy, a czekajcie! Jesteśmy w jeziorze Betty. A może? A może? O, tu jest jaź, miętus, jaź, baś, bas. Patrzcie, tutaj są takie rybki jeszcze. Łosoś. Te, te mi się, mi się udało złapać. Pstrąga, troć i palię. Mamy jeszcze pstrąg źródlany, łosoś, miętus, jaź, bas słoneczny. Nie wiemy, jakie przynęty i jakie, jakie wędki na to. Jak to się chciało nam, jak się uda. <laughs> Nie wiemy, czym to złowić. Ale wiecie co? Um, Ja poczekam jeszcze na wasze komentarze tym, co kupić. No i tylko ta umiejętność, użycie łodzi, wiertła, siła, niższa cena. Siła czy niższa cena? O tutaj, no, nie jestem pewien, co bym wolał. Ceny są ważne, ale siła, większą siłę, siłę dajemy. O, dobra, i wydałem. No niższe ceny, użycie łodzi, takie rzeczy to przy następnym może poziomie. Co warto wiedzieć, moi kochani, to to, że e, chciałbym zobaczyć, czy ja mogę wybrać inne stanowisko. Wyposażenie. Znajomi. To tam nieważne. E, Jezioro B. Zima, a to jeszcze w czasie zimy można mówić, no tak. Dobra, wiecie co? To wyjdźmy. I zobaczmy, od którego... A, zimę mogę już... Mogę kupić licencję za stówę i łapać, łowić zimą. A tu jezioro Powel. Tu mamy skalniaka, basy, sumika. Kup licencję za trzysta. No właśnie. No właśnie. Może będzie trzeba pomyśleć o tym. Co wy na to? Może jakieś porady? Czekam na nie. Czy łowić tutaj i jak złapać na przykład łososia tutaj?
Dajcie mi znać w komentarzach. Dziękuję Wam bardzo serdecznie za uwagę. Mam nadzieję, że odcinek Wam się spodobał. Mamy przecież palię, nową rybę. Jeżeli Wam się spodobał, zostawcie łapkę w górę. Jeżeli nie subskrybujecie kanału, serdecznie zachęcam. Jest możliwość wspierania, także zapraszam. No i cóż, moi kochani, czekam na Wasze komentarze, bo chciałbym się z Wami, chciałbym, żeby, chciałbym, żebyście byli bardziej aktywni. Mówili mi, słuchaj, kup na, nie wiem, kukurydzę na przykład i wędkę taką i taką, masz tyle kasy, to możesz to kupić, a zobaczysz, że będziesz łowił, nie wiem, łososie wtedy i będziesz miał super doświadczenie i kupę kasy. Także czekam na Wasze porady. Trzymajcie się ciepło. Pa, pa.